Za piętnaście miesięcy stuwa.
Tak.
No dobra, panie Michale, jak to się stało, że pan zaczął projektować kościoły? Bo pan, tak, rozumiem, projektuje i kościoły katolickie, i prawosławne.
Tak jest. I, i prowadzę, i baptystów też.
I baptystów też.
Już, już dwa zaprojektowane są. Tak. Tak. A równocześnie miałem robić, proszę pana, synagogę w Grodnie. Ona nie została zburzona i tam już i z rabinem tam obchodziliśmy tych urzędników w Grodnie.
Ale meczetu pan nie ma.
A meczetu nie mam, ale mam za to, proszę pana, cerkiewkę w Kruszynianach. Wie pan, tak się składa, że no ja też należę do mniejszości, jestem prawosławny. A gdzie byłem, no to mniejszość była przecież i, i muzułmańska, w Wilnie na przykład była. I na Lwowskiej mieszkałem i tam muzułmanie byli, proszę pana. I co ciekawe, że ja potem tamte kontakty przeniosłem tutaj. Miłosza znałem osobiście, proszę pana, i wszystkich świętych takie.